Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. W pierwszym odcinku z naszego nowego cyklu Co jest większe? W którym będziemy prezentować różnego typu ciekawe wyrażenia liczbowe i nie tylko, w których będziemy po prostu porównywać, co jest większe. I w tym pierwszym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się porównaniem tych dwóch liczb, czyli 33 do 55 oraz 55 do 33. Jest to problem, który już wielokrotnie został jakby uogólniony, natomiast chciałabym Wam pokazać wiele metod, którymi można tego typu zadania rozwiązywać, a te metody są naprawdę bardzo ciekawe i czasami jak coś zauważymy, można naprawdę mieć sporo radości z przekształcania tych wszystkich wyrażeń. No więc co my możemy zauważyć w naszym przypadku? Żeby nie wchodzić w jakieś ciągi, żeby nie wchodzić w pochodne, w jakieś funkcje. No więc przyjrzymy się przede wszystkim, jak możemy rozłożyć nasze liczby i jakie wnioski możemy z tego wyciągnąć. Weźmy na pierwszy rzut 33 do 55. Jeżeli się przyjrzycie, to możemy sobie rozłożyć 33 na 3, prawda, razy 11 do 55. I teraz korzystając z własności mnożenia i potęgowania, możemy to rozbić na 3 do 55 razy 11 do 55. Ok, i tak to zostawmy. Zróbmy podobnie z drugą liczbą, czyli z 55 do 33. Czyli rozkładamy to tym razem na 5 razy 11 do 33, czyli zgodnie z tym, co zrobiliśmy powyżej, dostajemy 5 do 33 razy 11 do 33. Co nam to daje? Spójrzmy tutaj na 11. W obu przypadkach dostaliśmy 11 i dostaliśmy do jakiejś potęgi, możemy je już porównać. I my to porównanie zapiszemy tutaj, czyli tu po jednej stronie mamy 11 do 55, a tu mamy 11 do 33. Widzimy, że większa jest ta pierwsza, czyli 11 do 55. To już jest naprawdę spora rzecz dla naszego zadania. Natomiast te liczby, no generalnie jakby je porównać. Nie będziemy używać kalkulatora, bo to nie o to chodzi, ale też chcielibyśmy je jakoś rozbić. No więc zajmijmy się 3 do 55. I tym razem zaczniemy rozbijać potęgę, czyli to będzie, moi drodzy, 3 do piątej I do 11. Dlaczego? Zgodnie z własnościami potęgi potęgi, czyli jeżeli mamy a do m i jeszcze do n, to mogę zapisać jako a do m razy n. I wykorzystaliśmy to tylko w drugą stronę, dlatego że 55 to jest 5 razy 11. Ale co mi to daje? Moi drodzy, mniej więcej w pamięci możemy sobie spotęgować 3 do piątej, czyli mamy 3, potem mamy 9, potem mamy 27, potem mamy 81 i potem mamy 243, czyli 3 do piątej to jest 243 do 11. Ok. I podobnie spróbujemy zrobić z tym elementem, czyli z 5 do 33. I co się okazuje? Jeżeli ja to zapiszę w podobnej postaci co powyżej, to dostaję 5 do trzeciej i do 11. I podobnie 5 do trzeciej mogę sobie w pamięci policzyć, bo to będzie 5, 25 i 25 razy 5 to jest 125. I tutaj zostaje do 11. I zauważmy, że mamy takie same potęgi, czyli możemy też w łatwy sposób porównać nasze liczby i zapisać sobie, że 243 do 11 jest większe niż 125 do 11. Co to mi daje? Jeżeli teraz zauważę, że 11 do 55 to był część rozkładu tej pierwszej liczby i 243 do 11 to była część rozkładu tej pierwszej liczby, wnioski nasuwają się same. Czyli ta pierwsza liczba 33 do 55 jest większa. Wystarczyłoby stronami wymnożyć naszą nierówność, tylko pod warunkiem, pamiętajcie, że jeżeli wiecie, że oba czynniki należą do tej samej liczby, czyli to jest dokładnie rozkład tej pierwszej liczby, a to tu wymnożony to będzie rozkład tej drugiej liczby. Gdyby to było w jakiś sposób pokrzyżowane, nie moglibyśmy tego typu wniosków wyciągnąć. Zapiszę to jeszcze pod spodem tak dokładnie, czyli naszą pierwszą liczbę możemy zapisać jako 243 do 11 razy 11 do 55, czyli to jest nasza pierwsza liczba. Natomiast druga liczba to jest 125 do 11 razy 11 do 33. I mogę tu łatwo już sobie wstawić znak, czyli ta pierwsza liczba jest większa i nie posłużyłam się tutaj niczym więcej niż prostymi działaniami na potęgach i własnościami potęg. Zapraszam do wymyślania swoich przykładów tego typu, w których można nie tylko skorzystać z jedenastki, ale także z innych liczb i też zauważyć po prostu na podstawie potęgowania i nierówności, która z liczb jest jest większa. No więc, moi drodzy, to jest koniec tego filmu. Przede wszystkim, jeżeli macie jakieś problemy tego typu ciekawe w waszych archiwach, zachęcam do podzielenia się z nimi. Mail jest podany na tablicy lub też w opisie do filmu. Zachęcam przede wszystkim do śledzenia tego cyklu także, do polubienia kanału, do subskrypcji kanału, polubienia filmu i słyszymy się w następnym.